Się wycofać. Albo znaleźć sobie jakieś takie miejsce, z którego może strzelać bez żadnego problemu. Dalej nie ma tu Marinesów, dopiero teraz wracają. Eee, myślę, że trochę szkód, trochę szkód zdążył narobić tymi mutami. Jest na pewno nie takich, jakich się spodziewał. Ciekawe, co, co te drony tutaj robią. Już chyba widzę w tym rogu je trzeci raz. Ale dopiero teraz się zacząłem zastanawiać. Um, Bane'y czekają przy Watchtowerze na pewno na jakieś jednostki. E, jak to wiadomo, każdy lubi całą swoją armią podbiec na chwilę do Watchtowera, e, zobaczyć, coś się dzieje na mapie. E, choć dużo, dużo też widzę, że wykorzystują tylko jedną jednostkę, ale coraz, coraz bardziej modne jest krótki stop, taki krótki pit stop przy Watchtowerze, zobaczyć, o tu, czy to coś tu jest. O i piękna akcja. <laughs> Marinesy w kupie. Sam się przyblokował tutaj Zerg. E, miał Zerglingi na Marinesach, a Bane z tyłu sam się przyblokował. Tak to tej armii już dawno, dawno by nie było. Tutaj ładnie poszedł. Ładnie, ładnie. Już dawno, dawno by tej, tej armii nie było, gdybyś sam się nie przyblokował dupą. E, bunkier, Marines, no powinien się może wycofać, chociaż nie, nie ma po co. Nie ma po co. MadFrog dobrze wie, co robi, jest jednym z lepszych zergów, zergów w Europie. Nawet jak popatrzymy się na dzisiejszy opublikowany e, top dwieście Europy. A ekspansja, no, no moim zdaniem już jest po ekspansji. Zerglingi pracują na S C V. E, Mutaliski znalazły sobie bardzo fajne miejsce, gdzie nie, nie sięga ich żadna e, przeciwlotnicza artyleria. E, dwa Marinesy pogoniły, e, pięć mutalisków, no może się przestraszył, że zaraz przyjdzie więcej, choć Terran Shark nie ma na to pieniędzy w ogóle. Ekspansja odbudowana, pracował nad nią cały czas jeden Marine. Dobrze, dobrze, ładnie się, ładnie się postarał. Z tysiąc H P zrzucił aż z tego hatcha. Tej ekspansji znowu nie ma. W tym momencie chyba gra idzie o wszystko. Terran nie ma nic do przeciwstawienia się Zergowi. Ten spokojnie będzie pracował nad jego barakami. Na pewno zajmie się zaraz e, fabrykami. Następnie pójdzie ta linia i Terran może powiedzieć G G. Tu jeszcze próbuje coś załatwić, jakąś ekspansję. No chyba zapomniał, że przed chwilą ją zniszczył. Um, nie, no to jest G G, no nie ma, nawet już się nie broni Terran. A Zerg jakby się go bał tego jednego Marinesa, gdzie on był? Gdzie on? Skąd on strzelał? Nie widzę go nawet. Już poszedł. O. Tutaj jeszcze mała akcja.
Ale czy to coś pomoże? Raczej nie. Patrzcie na to, na czym siedzi MadFrog. Trzy ekspansje z minerałami. Wyproc- Zniszczył teraz trzy baraki, dwie fabryki, kolejne baraki idą e, spać. Marinesy z medievakami jeszcze sobie jakoś radzą. Czekam na te mutaliski. Gdzie one się schowały? Jakoś to przegapiłem. Aha, tu są. No jak one przylecą do... Przylecą do tutaj Terrana, to napiszę od razu G G. Nie ma takiej opcji. Lecą w kierunku expa, e, więc możemy się spodziewać, że zaraz usłyszymy. No i Command Center poszedł. E, Civiki zostały bez żadnej pracy. E, G G widzimy tutaj. E, dosyć ciekawy, dosyć ciekawy meczyk. Mm, brakowało mi tu trochę siege tanków. Chociaż muty sobie bardzo dobrze z siege'ami radzą, ale Siege razem z Torem może by coś zdziałały, bo chodzi o Bane'y głównie, że Bane'y mogłyby nie dojść nawet do jednostek Terrana. Trochę boli oglądać, jak Terran przegrywa, ale, ale ciekawy meczyk. Zawsze można coś się z niego nauczyć, nawet ja samemu mogę coś podpatrzeć, czy zobaczyć, co było źle zrobione. No i mam nadzieję, że wy również na tym skorzystaliście, na tym moim komentarzu tutaj. Dopiero drugi komentarz, więc się uczę. Myślę, że z dnia na dzień będzie lepiej. Eee, następny mój trzeci meczyk będzie na pewno Protoss i dam sobie rękę uciąć, że Protoss będzie walczył przeciwko Terranowi. Eee, teraz idę na poszukiwania jakiegoś repa. Eee, myślę, że jutro coś powinienem jeszcze wam a, uploadować. Eee, to tyle. Miłego dnia wam życzę.